Pan profesor Tomasz Drewa.
Bardzo mi miło. Marcin Leśniewski.
Współorganizatorzy. To
Miło mi bardzo.
Klasycznej sługi to on łepek
Zaszczyt powitać Państwa na pierwszej edycji The Distinguished Gentelman's Drive.
Mateusz, ja jadę za Fiatem, tak? Jedziesz, jedziesz, nie, jedziesz pierwszy.
Jadą? Chyba jadą.
Gajla.
Welcome to Mama Lu. Różne wozy, proszę Państwa, serdecznie witamy Michała, naszego ziomka, proszę Państwa. Jest tutaj też w tej przepięknej maszynie. Honorowo wita, proszę Państwa, uczestników dzisiejszego rajdu dystyngowanych dżentelmenów.
Tu mamy mustangi i tu prawie mustangi. Proszę coś powiedzieć o stadninie, do której tutaj, że tak powiem, zawitały stare auta.
Jesteśmy w klubie jeździeckim Deresz. Klub jeździecki Deresz trwa już przeszło 40 lat.
Mhm.
Obchodziliśmy kilka lat temu 40-lecie. Jesteśmy tradycjonalistami. Nawiązujemy do tradycji ułańskich. Zresztą większość instruktorów prowadzących jazdy są wychowankami Jadwigi Pasturczak. Nie wszyscy wiedzą, że pani Jadwiga była żoną znanego kawalerzysty, między innymi tego, który brał udział w bitwie pod Krajantami. I staramy się, ponieważ jesteśmy klubem rekreacji konnej, nie ma u nas wyczynowego sportu, staramy się pielęgnować, kultywować cały czas te tradycje ułańskie i kawaleryjskie.
Widziałam, że Święto Niepodległości też potrafiliście tutaj uczcić, prawda, konno.
Tak, tak. No właśnie, my jesteśmy, uprawiamy, można powiedzieć, szeroko pojętą rekreację konną.
Mhm.
I są to na przykład tańce układów tanecznych na koniach, jak również mamy taką amatorską grupę rekonstrukcyjną.
Mhm.
Pani wspomniała, że występujemy, uświetniamy w zasadzie obchody, rocznice niepodległości, występując na Koronowskim Rynku, ale także w innych sceneriach, na przykład w Pałacu w Lubostroniu, gdzie tańczyliśmy do poloneza Wojciecha Kilara, piękny układ taneczny przed zamkiem właśnie lubostrońskim we wspaniałej scenerii.
Niepodległości. Mhm. Co łączy stare samochody z tymi rumakami <laughs> prawie że?
Tak, no niektórzy by powiedzieli, że konie, no tutaj mamy konie mechaniczne, tu mamy prawdziwe konie, naprawdę wspaniałe zwierzęta. Staramy się nawiązać z nimi wspaniały kontakt, podchodzi.
O właśnie, proszę powiedzieć coś o tym jednym z najwspanialszych, jaki tu widzimy.
Mamy mieszankę ras. To jest koń arabski, czystej krwi arabskiej, ale mamy szereg koni rasy wielkopolskiej, również rasy śląskiej, huculskiej. Zamieszkują 34 konie. Większość jest naszą własnością, kilka koni mamy w pensjonacie i tak jak powiedziałem, są użytkowane tylko i wyłącznie rekreacyjnie. Można popatrzeć, no tu jest przekrój, nie jesteśmy w stanie w tej chwili wszystkich koni wypuścić, ale korzystamy tutaj z wybiegów tych, którymi dysponujemy. Jest to piękny widok.
Dziękujemy serdecznie. Naszym tutaj rozmówcą był prezes klubu Deresz.
Dziękuję bardzo.
Się pan nam przedstawił łaskawie.
Michał Adamkiewicz.
Michał Adamkiewicz. I tutaj mamy przedstawiciela jednego z trzech Mustangów, które tutaj dzisiaj do Deresza dojechały. Właścicielem tegoż, jak pan mówi, nie oryginał, tylko to jest replika.
Replika, tak.
Jest pan, jak nam się przedstawi?
Jarek?
Panie Jarku, no właśnie, dlaczego akurat Mustang, dlaczego replika, skąd zamiłowanie do starych aut, czy może nie, że tak?
Zamiłowanie do starych aut od zawsze i od zawsze pasjonowała mnie motoryzacja amerykańska, ze szczególnym naciskiem na Forda, a jeszcze większym naciskiem na Mustanga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chęć posiadania, czy marzenie posiadania tego auta od ponad 20 lat. W zeszłym roku to marzenie się ziściło, czy je spełniłem, może tak.
Mhm.
I w tym przypadku ja akurat postawiłem na model, który jest fabrycznym Mustangiem, niemniej jednak jest to replika, która została przygotowana w oparciu o film nagrany w 2000 bodajże pierwszym roku o tytule 60 sekund z Nicolasem Cage'em i Angeliną Jolie, w którym to auto grało główną rolę.
Mhm. Mhm.
Oczywiście nie jest to auto, które występowało w filmie, a jedynie jego replika.
Mhm.
Niemniej jednak auto zostało poddane przez twórców zmianom kosmetycznym w wyglądzie zewnętrznym, czyli jest zupełnie inny przód, inny tył, specyficzne malowanie, no i kilka takich gadżetów, których nie widać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niemniej jednak Ma w sobie więcej niż klasyczny, typowy fabryczny Mustang.
A ile on koni ma?
Dlatego ten model akurat jest, tak, on jest po drobnych modyfikacjach silnika, które spowodowały zwiększenie mocy silnika do 365 koni.
Mechanicznych.
Fabrycznie te silniki posiadały 200-220 koni.
To inaczej, ile ten pański koń wyciąga w galopie?
To znaczy się tak.
Ja wiem, nie można. <laughs> Można.
Nie jechałem jego maksymalną prędkością, ponieważ auto jest przy pewnych prędkościach już nieprzewidywalne i należy się, że tak powiem, bać jego i jego zachowań, ale 220 na liczniku pokazał, mógł jeszcze więcej, ale to już, tak jak wspomniałem, robi się bardzo niebezpieczne w tego typu aucie, no, które chcąc nie chcąc ma 55 lat, więc jest to już dość <laughs> ryzykowna zabawa.
Aha, aha. Wyciąga. A czemu akurat bierze pan udział tutaj w tej dzisiejszej imprezie? Bo
Bo należy do Stowarzyszenia Miłośnicy Klasycznej Motoryzacji, które współtworzą to wydarzenie i tak jak widać, no, my się integrujemy, tak? Jest to nasza pasja bez względu na to, kto jaki ma samochód, z którego roku, jakiej produkcji. Spotykamy się, organizujemy różne zloty, spotkania i wspólnie występujemy w różnych imprezach okolicznościowych i też chcieliśmy jako grupa zaistnieć w tym wydarzeniu ogólnoświatowym.
ogólnoświatowe.
Tak.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Organizatorzy tej imprezy, pan Marcin Leśniewski i pan Michał Tazbir. Powiedzcie troszeczkę o stowarzyszeniu, które zorganizowało tę imprezę, w jakim celu, co to jest?
Ja pozwolę sobie zacząć i opowiem kilka słów o stowarzyszeniu. Reprezentujemy Stowarzyszenie Miłośnicy Klasycznej Motoryzacji, stowarzyszenie, które zajmuje się konsolidowaniem środowisk związanych z motoryzacją klasyczną i tą jednośladową i tą dwuśladową. Sama impreza jest pomysłem Fundacji Movember, australijskiej fundacji, która dba o to, żeby działać na rzecz propagowania profilaktyki depresji u mężczyzn oraz kwestii związanych z rakiem prostaty.
Po raz pierwszy podjęliśmy się organizacji dołączenia do zorganizowania wydarzenia, które odbywa się na całym świecie 25 września. Do tej pory było to organizowane w Warszawie i w Krakowie. Bydgoszcz dołączyła w 2022 roku.
Słyszałam, że zbieracie na jakiś cel pieniążki, że jednocześnie się te zbiórki odbywają w trzech miastach. Czy dobrze? Proszę przybliżyć tutaj tą historię.
Tak, sama inicjatywa wiąże się nie tylko z tym, żeby wskazywać uwagę społeczną, kierować uwagę społeczną na problematykę, o której powiedzieliśmy, ale również wiąże się ze zbiórką środków na ten cel. Nam w tym roku udało się zebrać najwięcej, czyli troszkę więcej niż Kolegom i koleżankom w Warszawie.
Na profilaktykę depresji i raka prostaty, tak?
Tak, dokładnie tak. Tak, udało się nam zebrać nieco więcej niż kolegom i koleżankom w Warszawie i Krakowie. W tym roku jest to $289 i liczymy, że w kolejnych edycjach uda się nam zebrać większą kwotę.
Przy okazji też będzie prelekcja profesora Tomasza Drewy.
Za co mu bardzo dziękujemy. Dołączył do tegorocznego wydarzenia, jechał z nami przez całą drogę, dzielnie nam towarzyszył. Mam nadzieję, że miał taką samą z tego przyjemność jak my i satysfakcję z tego, że udało się przeprowadzić tą imprezę w Bydgoszczy po raz pierwszy.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.